Kościół zakazał śpiewania na ślubach piosenki Eda Sheerana. I tutaj kościołem niezgody jest taka, znaczy kościo, kościoł niezgody, kościoł niezgody jest piosenka e, Sheerana e, Perfect. I w polskiej wersji językowej, właśnie chyba o tą polską wersję chodzi. O małżeństwie, które będzie się kąpać we krwi.
Małżeństwem dwoje ludzi zostaje.
Czy, znaczy nie, czy będzie, no w każdym razie o krwi coś tam było.
Prosimy Cię, obmyj świętą krwią.
I są trzy strony tego sporu. Jest rodzina e, państwa młodych, która nie zna angielskiego, jest kościół, który nie zna Eda Sheerana i jest Ed Sheeran, który nie zna polskiego.
Obmyj świętą krwią.
Na szczęście nie zna polskiego, bo podejrzewam, że gdyby Sheeran znał polski, to by wcześniej zakazał tej piosenki y, używać w, po polsku jeszcze przed kościołem. Ja wam teraz powiem, jak należy przerabiać piosenki, przeboje polskie, tak żeby każdy proboszcz powiedział: dobra, zapraszam, pięćset złotych się należy, yy, szczęść Boże.
Ona tu jest i tańczy dla mnie.
Piosenka Ona tańczy dla mnie. To przerabiamy tak, żeby nie było wątpliwości, że ona tańczy jednak dla męża, że nie tańczy dla kochanka.
Ja podrywam ją, ona tu jest i tańczy dla męża. On zaś wierny jest i nie ma w kieszeni węża. Cieszą się księża.
Albo kolejna piosenka, Miłość w Zakopanem.
Miłość, miłość w Zakopanem.
No nie można w Zakopanem, wiecie, to są góry, tam są schroniska, przecież w tych schroniskach wiecie, co się wyprawia wieczorami, więc to nie może mieć żadnych skojarzeń.
Polewamy się szampanem.
Tu powinna piosenka się zaczynać ewidentnie od słów, gdy roraty są nad ranem.
Na roraty w Zakopanem zawsze jadę z moim panem. Prezerwatywa to feminitywa, od diabła znak nam dany.
Kolejna piosenka. Kiedy powiem sobie dość.
Kiedy powiem sobie dość.
Kiedy powiem sobie dość, to może powiedzieć tylko yy, pan młody. Kiedy nad ranem wstaje od stolika i mówi, kiedy powiem sobie dość. I na dowód tej heroicznej decyzji abstynenckiej powinna powstać taka piosenka.
Kiedy powiem sobie dość, będzie ze mnie trzeźwy gość. Do Wadowic się przeniosę i kremówki dwie poproszę. Kiedy powiem sobie dość, będzie ze mnie trzeźwy gość. Do Wadowic się przeniosę i kremówki dwie poproszę.
No i najgorsza piosenka.
Jesteś szalona, mówię ci.
Nie można narzeczonej przed ślubem jeszcze mówić, że jest szalona. Jeszcze co? Jeszcze jesteś szalona i twoja matka też?
Zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić.
Nie można robić wariatki z teściowej. A tą piosenkę sobie wyobrażam tak.
Jesteś jak żona, mówię ci nawet lepsza niż ona.
Bo masz złość we krwi, ty jesteś jak żona i tak jak ona kłócisz się za trzy.
No i teraz prawdopodobnie, jeżeli żona obejrzy moją ostatnią wizję, to prawdopodobnie do domu nie mam po co wracać, więc jedyna moja szansa, że mi otworzy drzwi, <laughs> to jest ten kolega. <laughs> Ty dzwonisz, mówisz, że to ty, a potem ja za tobą myk, myk. Trzymajcie się.
A, to ja, kochany, to ja.